Początek wakacji w Karkonoszach i Górach Izerskich obfituje w turystów, a dobra pogoda sprzyja górskim wędrówkom.
Od soboty Grupa Karkonoska G O P R udziela pomocy już szesnastu turystom. Do tej pory na szczęście były to łatwe przypadki, tylko stłuczenia, zranienia, zwichnięcia przy niegroźnych upadkach.
Karkonosze potrafią zachwycić, mówili turyści.
Na pewno są ładne, ciekawe, piękne widoki, roślinność, te skały wystające. No to wszystko ma swój urok. I w górach ten staw.
Dzisiaj wycieczka z dziećmi na, na Śnieżkę. Jak się przygotować? No, pozytywne nastawienie, dużo energii, dobre śniadanie, dużo wody i idziemy. Mamy przewodnika, który nas prowadzi.
O czym jeszcze powinniśmy pamiętać, wybierając się w góry?
Na pewno kwestia stosowania okularów przeciwsłonecznych o odpowiednim filtrze U V, stosowanie kremów, nakrycia głowy, a przede wszystkim no, zabezpieczenie naszego organizmu w płyny i to nie tylko czystą wodę, ale w elektrolity, przygotowanie się na deszcz, opad, wiatr. To są rzeczy, no, które powinny być. Natomiast bezwzględnie śledzenie portali pogodowych.
Chcemy być świadomi, co goprowcy robią i jak mamy reagować w razie zagrożenia albo pomagać innym.
A numer ratunkowy pan zna?
Mamy aplikację tą alarmową. Syn wie jak, <laughs> pięciolatek wie jak nawet ją użyć, więc jesteśmy gotowi i zabezpieczeni.
Goprowcy przez cały czas podnoszą swoje kwalifikacje, biorąc udział w szkoleniach i kursach, a sezon wakacyjny od lat jest tym najtrudniejszym.
W roku poprzednim, w sezonie wakacyjnym, wypadków było więcej po stronie zachodniej, gdzie sekcja Świeradów Zdrój oraz sekcja Szklarska Poręba tych zdarzeń obsługiwała dużo więcej niż sekcja Karpacz.
Zasięg działania grupy karkonoskiej GOPR to Sudety Zachodnie, czyli Karkonosze, Rudawy Janowickie, Góry Kaczawskie, Izerskie i Krucze.